Cześć, ja jestem cydi i witam was w czwartym odcinku Zagrajmy w Thief. Jak to woli Thief cztery, T cztery F, różna ta gra ma aliasy, po prostu Thief. E, zaczynamy sobie odcinek czwarty, e, rozdział trzeci. E, i wchodzimy do burdelu, z którego coś chyba mieliśmy ukraść. Rozdział trzeci, brudne tajemnice. I chyba wkraczamy w ten etap gry, gdzie a kończymy walkę z ludźmi i zaczyna się naprawdę strasznie. Jak przypominam sobie levele z Thiefa trzeciego, to naprawdę... Ach, robi mi się niedobrze. Gdzieś wtedy przestałem w tą grę, grę, grę grać, bo się bałem po prostu. Ogólnie zobaczyłem sobie, ile w tej grze jest rozdziałów i osiem plus prolog, więc już skończyliśmy sobie jedną trzecią gry. Znaczy teraz te misje będą pewnie troszkę dłuższe. E, domyślam się. Rozdział trzeci, brudne tajemnice. Nowe zadanie, znajdź wejście do domu publicznego.
First time, sir.
I came for the House of Blossoms. If you thugs mean to waylay me,
Madame Zhao Zhao awaits you in
O właśnie, zapomniałem zrobić jednej ważnej rzeczy. Dialogi w tej grze są tak masakrycznie ciche. Tak niesamowicie ciche są dialogi w tej grze. Głośność dialogów maksimum, głośność muzyki troszkę mniej, głośność efektów jeszcze mniej. E, teraz powinno być lepiej.
To escort you personally, if you'll just follow me.
No, troszkę jest. Kieliszek.
This strutting rooster is being led right to the hen house.
Tak troszkę teraz patrzę, to tak...
I'll play the fox. I'm not feeling all that well.
E, podążaj za bogaczem, spoko.
I feel deathly exposed.
Mogę cię zabić?
If I was to be seen,
Co ja robię?
Hey!
Postaram się to teraz zrobić troszkę lepiej.
if I was to be seen delving into these blossoms, I'd be
Znaczy mój sposób to
I
ruined.
po prostu tu iść.
wouldn't worry, sir. Not many can afford Madame Zhao Zhao's den of delights.
Nie wiem, czy to ma szansę wypalić. Liczę na to, że tak, oczywiście.
You'll only be rubbing shoulders with folks like
Ogólnie znalazłem ostatnio magiczny sposób na to, żeby nie było szumów.
You think the aristos don't snipe and gossip as you commons do?
Postawić mikrofon na szmacie.
They're even worse.
Czy pewnie powiem o tym kiedy indziej, bo teraz wczujmy się.
Identity would be protected.
Oh, it will, sir.
Wczujmy się.
It will.
Odkręć. Ja kupiłem sobie śrubokręt poza misją.
They're jammed their
Bo grałem sobie dwie godziny poza misjami. No, e, takie poboczne rzeczy robiąc po poprzednim odcinku i jestem mega zawiedziony.
No.
Póki teraz nic za bardzo się nie dzieje, to troszkę o tym powiem.
What's happened to this place?
Jeśli chodzi o znajdźki, to są one tak beznadziejne.
Mind your footing, sir. Keep close to my light.
Poruszanie się po tym mieście jest przepełnione loadingami, powtarzającymi się quick time eventami i animacjami.
I hear that Madame Zhao Zhao kept her house of ill repute in
Sam świat i lokacje są praktycznie identyczne. Misje są bardzo ciekawe, ale e, podróżowanie po świecie jest po prostu nudne, a szukanie znajdziek, które zwykle są pochowane w takich samych pomieszczeniach zawsze, jest naprawdę bardzo, bardzo...
I might be dressed in leather, but I don't think I'll pass as the cabaret act for the evening.
Is this some manner of, of sewer?
I'll have to sneak inside.
No jasne, bardzo, bardzo niefajne.
It's the river, sir. This stonework is from one of the land's quarters.
Aczkolwiek są też misje poboczne, które są
I'm in no need of a history lesson.
Nie wiem, jeśli graliście w Batmana, to jest taki sam poziom tego najnowszego Batmana. Nie wiem, jak było w poprzednich, nie pamiętam, to było dawno temu. Są te misje, są całkiem ciekawe, ale nie dorównują tym z kampanii głównej. Znaczy tam w sumie były ciekawsze nawet. Po prostu mamy misję u jakiegoś kupca, jakiegoś bogacza, każe nam coś ukraść, kradniemy to i, i dostajemy jakąś małą nagrodę. Nic nadzwyczajnego naprawdę, ale jest to sto tysięcy razy lepsze niż szukanie znajdziek, bo to jest tak nudne. Jak Assassin's Creed'a czwórkę wymaksowałem dwa razy, to tutaj ani razu pewnie tego nie zrobię, bo jest to naprawdę beznadziejnie zrobione. Na przykład taka scenka. Ona powtarza się po prostu masę razy w tej grze. Naprawdę. Nie żartuję. Takich scenek jest dużo, które się powtarzają. Znaczy nie ma ich dużo. Gdyby było dużo, to bym się cieszył i jarał, jaka ta gra nie jest różnorodna i fajna. O, burdel. Pięknie, różowiutko.
If only the fog could take the watch back out of it.
Jak fajnie Garrett się łapie tego. No, takie szczególiki są fajne. Tak odsuwa to, odsuwa to. Huh.
The madam's chambers would be a good place to start. If I don't spoil the mood in here, I can fill my pockets too.
I think I spotted my cousin here. The mask is an improvement.
O, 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 tam mnie ktoś zobaczył.
You're so cruel.
Będę szedł za tą tutaj panią, kurtyzaną, nie nazywajmy ich brzydko.
<laughs> Tell me about your cousin.
O, o nie, strażnik. Mogę się schować do szafy. Chciałbym to zrobić jakoś tak, wiecie, sneaky fucking super ma- master.
Trying so hard to avoid my eye.
Come on, Susie.
Ej, nie... A, dobra. Dwa razy spację, trzy... Ktoś tam zaszczekał, albo zagwizdał, albo coś. Nie wiem. Jakieś zwierzę na pewno to było. Ej, y, mapka. Muszę wejść sobie tymi drzwiami? Mogę? Mogę. A, chciałem zobaczyć... U, u, u. Who's there? E, tylko, okej, za mną idzie ktoś. Sprzedam...
Anyone here? Hello?
Madam, madam...
Nothing here.
Good. I was worried there.
Tu jesteś? Dobra, spoko, poradzimy sobie z nią. Znaczy nie będziemy sobie robić z niej problemu. Tylko gdzie ten strażnik poszedł? Zniknął.
Sleep tonight.
Dobra, lecimy. Nasz cel jest na wyższym piętrze. To, to... O fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck, o fuck. Ciekawi mnie, gdzie tu mogą być jakieś schody na górę. O, e, witaj. Fajne masz... A! Nie chciałem cię urazić, przepraszam, ale teraz wiesz. No, sama rozumiesz, to jest konieczne, pójdziesz teraz ze mną, albo nie. Dobra, mogę sobie tu zapisać grę i... I co dalej? E, musimy znaleźć po prostu wejście na wyższe... Uuu, mam nadzieję, że tu już jest nasz cel. Raz, dwa, trzy.
Spokój, spokój. E, użyjmy intuicji. Obraz, okej. To ciągle mi się podoba. Przeszukiwanie przycisków na obrazie ciągle jest strasznie, strasznie fajne. Tutaj. Pięknie. Znaczy wiecie, zwykle w grach się robi to automatycznie, a tutaj mamy możliwość zrobić to samemu. Jest to całkiem spoko. Tutaj. A co to w ogóle za obraz taki troszkę niewyraźny? Nie wiem. Tajne przejście. Hmm. To był chyba...
What other secrets have you collected, Madame Zhao Zhao?
Jojo. Xiao Xiao. Xiao Xiao. Xiao Xiao Xiao. Xiao Xiao. Jak chińskie imiona. Chińskie? Nie wiem. Nie chcę patrzeć przez ścianę, skoro pewnie tam zaraz dotrę. Mam nadzieję, że nie ma tu wielkich straży. Przycisk.
The medallion fits in the podium. The symbols are some sort of code or key.
Dobra, boję się, ale wsadzę go.
This is old, much older than the House of Blossoms.
Znajdź sposób na aktywację piedestału, czyli jednak, czyli jednak to jest nasz cel. Myślałem, że to jakaś znajdźka czy coś.
I know this bird scratch. It's one of the markings on the medallion. There must be more.
Ej, to będzie trudne. Mam nadzieję, że Garrett mi to pomoże troszkę i nie będę musiał sam tego robić, ale e, póki co muszę znaleźć cztery takie e, wzory na ścianach. Może, może jednak trzeba popatrzeć przez te... Uuu.
Hello, my pretty. The madam says you're new.
Don't touch me.
You're not in control here. I am. You'll give me what I want, or I'll...
Don't touch me.
Okej, to było troszkę dziwne. E, e, nie ukrywam, że nie zrozumiałem, co tu się stało, ale zaszło pewne, e, pewna niefajna rzecz i e, Garrett gdzieś tu zobaczył symbole, nie wiem gdzie, ale no mamy drugie symbole, których potrzebujemy.
Harder! Come on!
Without doubt.
You want more?
Okej.
It took the hands of a hundred men to erect.
More. Give it to me.
Oh, you really are so talented.
Draftsmen have talent, my
One. <laughs> Oh, you are beautiful.
You want more?
Nareszcie!
More.
O matko, ile tego szukałem!
Give it to me.
Musiałem się popatrzeć centralnie na ten znaczek, naprawdę.
One more.
Centralnie. Byłem w tym pomieszczeniu, patrzyłem kilka razy i nic. Dobra.
You are.
E, rozumiecie, że to wyciąłem? Tak, fajnie. Nie, to spadać.
That was nice, huh? Give it to me harder.
E, nie chcę męczyć nikogo pięcioma minutami szukania głupiego przycisku w burdelu.
Now to align the symbols.
Come on.
Give me all you've got.
Dobra, znam symbole.
Give me all you've got. Come on.
E, na szczęście tutaj jest to w dużym stopniu zautomatyzowane.
Harder.
Jeden, drugi.
You want more?
No a te wzdychania z tyłu faceta, który chce, żeby go walić po mordzie.
Give it to me. One more.
Nie. Nie zadziałało?
One more.
Zadziałało. Okej. E, nowa mapa. No, dobra. Ta mapa to nic ciekawego. Zbadaj starożytne ruiny. Czyżby to był etap, gdzie pojawiają się potwory?
This has gone forgotten for a long time, but history lasts day to day in this city, and it keeps its secrets close. We have that much in common.
Hmm? Przytrzymaj, czy chcę tam iść? No chyba muszę. Co to za kwiatki takie błyszczące, świecące? Nie wiem, ale wyglądają ciekawie. No i znowu ta animacja, naprawdę. Łażąc po mieście, ona jest tak często, że to... To jest strasznie, strasznie nieciekawe. Tutaj nic. Tam pewnie mogę dołem... Ach, mogłem wcześniej dołem przejść. Albo i nie. Albo i nie.
There must be some way to disable these ancient traps.
O, pułapka. Dzięki, Garrett. Dzięki wielkie, że mnie uratowałeś. O, przycisk. E, żyję? Żyję. E, cztery zapadnie, znaczy dziwne rzeczy i drzwi. A to wygląda trochę jak jakiś kościół. Tak troszeczkę, ale jednak. Wybaczcie za skrzypiące biurko troszkę, ale, ale, ale takie już jest. Beczka. Pusta. E, tu coś się błyszczało, jest to stojak na zwoje. Warty cztery golda. Troszkę mało. O, zabiło mnie! Przycisk, okej. Dobra, teraz pewnie przeżyję. Mam taką nadzieję. Żyję. Spokój, cisza. Muszę bardziej zwracać uwagę na to, po czym łażę. Mogę to zbić? Nie, szkoda. A skrzynka, na szczęście otwarta. Książki, nudy. No, szkoda. Znaczy pewnie też można by je opylić za niezłą kasę, domyślam się, ale Garrett nie chce nosić czegoś, co jest i tak warte pewnie mniej niż typowy kieliszek czy, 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 czy coś innego. Czy iść na dół? E...
Whatever that is, it doesn't look human.
No, czyli jednak, czyli jednak potwory. Nie wiem jeszcze jak działają, ale nie jestem pewny, czy też chcę to wiedzieć. E, zeskoczysz tu gdzieś? Nie, muszę zejść na sam dół.
Troszkę się boję tych potworów. Mam nadzieję, że one nie są jakieś takie mega zabójcze. Nie powinny. E, mogę iść jakoś górą. Nie wiem, gdzie one są właściwie. Więc ten... Ogólnie, co ciekawe, e, w grze mamy ten pasek e, fokusa, tak? E, skupienia.
You said I'd find a book, Orion, not a whole library. There must be hundreds of tomes here.
E, skupienia. Możesz tu zeskoczyć bezpiecznie, możesz. E, I ten pasek, nawet jak mamy skończony, to i tak, e, gdy jest on nam w miarę potrzebny, to wciąż możemy włączyć sobie na tą sekundę, gdy jest właśnie potrzebne nam skupienie, a nie mamy paska. I to takie ułatwienie, żebyśmy bez właśnie kwiatków nie zatrzymali się gdzieś w grze na długie godziny. Fajny ambiencik w tle, troszkę straszny. No, jestem u celu, więc coś muszę w tym pomieszczeniu znaleźć. Starożytne płacidło. Czym jest płacidło? O, ciekawe. Naprawdę, to jest fajne. Podoba mi się to strasznie.
This place is a maze. I'll head for the central tower.
Amaze. Zabrzmiało trochę jak amazing, ale amazing chyba nie jest. Cóż, labirynt nas czeka. Przytrzymaj. Akurat tutaj mnie naprawdę ciekawi, co... Nic. Co tu mamy? Nic tu nie mamy. Mamy rozbite szkło. Tak troszkę będę sprintował tutaj i nie męczył się z tym wszystkim. Uuu. Dobra, na szczęście te stwory widać boją się nas bardziej niż my boimy się e, nich, co jest całkiem miłe. Znaczy miłe. Troszkę pocieszające w naszej sytuacji obecnej. Teraz pytanie brzmi, czy jeśli zeskoczę stąd, to zginę, czy przeżyję? Przeżyłem. I chyba jestem u celu. Tak, nastąpił autozapis, więc znaczy, że jestem u celu. To nie było zbyt ciekawe. Naprawdę. Skrzyna. Skrzyna, tak, skrzyna. Książki. Ech, raczej w skrzynkach tu wielkich skarbów nie znajdziemy, jeśli się dobrze domyślam. O, o, ho, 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 ho. I co? I nic.
Educated guess, this is the book I came for. But to steal it, I'll have to release it.
Zbierz księgę. No, znowu mamy zagadkę z tym medalionem. O, nawet mamy tutaj ją automatycznie jakby wykonaną. Mam taką nadzieję, że to, co tutaj się wyświetla, to poprawne przyciski czy coś. Włóż kółko do gniazda.
Tak, pojawiło się. Obawiam się, że to jest jakaś mega pułapka. Naprawdę. Boję się, że to jest jakaś straszna pułapka, ale... Podnoszę. Trzymam. Moje ręce nie wybuchają, ale trafiam do świata czarów.
Cornelius. Keys.
Klucze. Korneliusz.
I've got the book. This has been a night under the town to remember.
Znalazłeś książkę. Też mi się czasem zdarza i nie pamiętam tego na całe życie. Ale jak wolisz. Moim celem jest teraz ucieczka, więc domyślam się, że budynek się wali? Czy coś? Skacz. A skoro gra nam każe szybko uciekać, to nie będę się kłócił. Skacz. Zeskoczysz tam, zeszk- ze, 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 zeskoczysz. Nie tu. E, czy potrafisz skakać z linki na linkę? Potrafisz. Nie jesteś takim złym Garetem, jakim mógłbyś być. E, mam zejść tutaj na dół, co chyba mogę zrobić. Linka, łap się linki. E, shift, nie, X. Testerowanie jest niewygodne. Takie, znaczy, może nie to, że niewygodne, znaczy trochę jest, ale...
Even the madam didn't know about this.
And you've seen how she gets about not knowing things.
No właściwie to już wracamy. Jest takie inne niż we wszystkich innych grach. Taki w dziwny sposób.
Break around and find out.
Czegoś mogłem się tu złapać. Czy już jesteśmy z powrotem?
Split up. That's easy for you to say.
Jesteśmy.
You're carrying the torch.
Znaczy nie.
Torch?
Skryptorium.
I don't cheat at cards.
Z powrotem w tych ruinach jest.
Fair's fair.
Znaczy dalej jesteśmy w ruinach.
Are you still bleeding on about that frigging card game?
Tylko takich innych trochę.
I was beating you pelican for mackerel.
Nasz cel jest tam. Zobaczmy mapę. Drzwi są po obu stronach z boku.
Good luck searching in the dark.
Nie, zapisz, zapisz, zapisz. Teraz zeskocz.
Warm coffee.
Podbiegnij do... Ci, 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 ci. Powal go. Cichutko. Okej. Czy tu ktoś jest? Nie. Eee, co to jest? Jakiś młyn. Spoko. Tutaj przeciwników być nie powinno. Eee, wydaje mi się, że... A, jakoś na górę muszę wejść. Taki pierwszy tutaj problem mój.
What's happened to this place?
Fu, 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 fu.
Sounds like footsteps.
Huh. Mógłbym go zastrzelić. Znaczy łuk działa w tej grze słabo, bo headshot nie zabija. Trochę smutne. Trochę smutne.
Someone sneaking around?
Nie, to tylko, tylko duchy. Albo te dziwne krasnale. Muminki. Muminki, tak, to muminki.
Nothing here.
No czemu tu idziesz, typie?
You ready?
Jesteś głupi. Jesteś głupi i czeka cię zaraz za to słodka, smutna kara. Już się zbliża. Wejdziesz tu nie, no to twoja strata. Znaczy i tak byś zginął, więc no wiesz. Żadna strata. Śmierć równa się śmierci. A te pięć minut raczej by ci nic nie dało. W sumie ja go ogłuszyłem tylko. Ciekawe co pomyśli jak wstanie.
Why? Are you getting lonely down there?
Uuu, spałem tutaj dziesięć godzin. Idę chodzić dalej i szukać złodziei.
I heard.
Skocz tu.
Inherits land by the old wall, right?
Czy mogę go zabić przy...
He wants himself a rose garden.
O, dwóch.
He has it planned.
Zobaczmy znowu. E, z...
Out
Znaczy, nie muszę patrzeć na mapę, bo wiem, że mam tu wejść.
tombs, a, a whole bone vault.
Włączę sobie w ogóle minimapę.
Crack the stone for new statues.
Okej, okej, okej.
And scatter the ashes over the garden.
Okej, pięknie. Tu ktoś jest? E...
Didn't say he was a smart one. The roses the ashes.
Jak na razie wydaje się całkiem spoko. Przeciwników zbyt wie... O, witaj. Zapisz grę i złap tego typka. Spoko. To nie było zbyt trudne. Złap się linki. Złap się... A, ty ciągle ciało trzymałeś. Złap się. Złapiesz się? Nie. Nie złapiesz się. Czemu się nie złapiesz? A spróbujmy może stąd. Znaczy... No, spoko. I mam nadzieję, że już się zbliżamy w stronę wyjścia. Tak to troszkę wygląda. Czyż nie? Czyż nie? O, dawno tego nie było. Strasznie mało takich rzeczy jest. Jak grałem dwie godziny właśnie po otwartym świecie, to nie spotkałem ani jednego takiego elementu platformowego. Trochę szkoda, bo całkiem fajne to jest. Znaczy jest to odskocznią na pewno od typowego łażenia tutaj.
Punish me, Mother. I've been bad. So bad. Wait! Don't touch me. My leg hurts.
What's the matter, General?
Oh.
Mummy a little too much for you.
Don't ever speak of my mother like that again, you little whore! Oh! Get over here.
What's going on here, General?
O fuck, Jara, ej, my jesteśmy pod łóżkiem.
That's it. Take your black tax and get out of my house.
O fuck. To może być nieciekawe.
Touch her again, and I'll cut your balls off.
Znaczy zawsze możemy się cofnąć.
Don't test me on this.
Skąd wiedział?
You! Filthy rat. I'm gonna kill you.
Będą jakieś quick time eventy?
Thief!
Raczej nie.
You ought to be nicer with the ladies.
Ej, fajnie by było, gdyby zginął. Znaczy, nie że coś, ale fajnie by było.
You're gonna regret this.
No nie wiem, co się z nim stanie, ale... E, brudne tajemnice, misja ukończona, spryciarz, jak zawsze. Z powrotem w latarni, znaczy e, wieży zegarowej. Garrett się bawi swoimi pszczołami. Na pewno to nie jest Erin, ale ktoś go tu nawiedza. Albo nie? Światło. Nie idź w stronę światła.
Genevieve.
O, uuu, uuu. Czemu się smucę na widok martwego ptaka? Nie wiem, ale to ptak Garretta.
Basso.
Ale że... Tak, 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 dobra. E, coś się stało z Basso, chodźmy do niego. E, tak.
Where is it? Where did he put it? It isn't here. No. What are you doing? Garrett, that book you obtained for me, it's gone.
Where's Basso?
The thief taker general dragged him off along with some of my graven. He's taken it. I should have known the Baron would do this.
You're telling me my friend's been beaten and dragged, all because of that book? What's so important about it?
It holds many secrets once thought to be lost. But within it, I believe, there is the key to saving this city, saving all of us from the gloom. And yet I know the Baron would not use it for such good. And now he has it! Basso knew that book was important.
Lucky for you, it's still here then. Basso's no idiot.
The book.
Sounds like a good read. Where'd they take Basso?
To the keep, but it's well guarded. You can't just walk in the door.
That's good. I'm not a big fan of doors.
It's not possible. Oh, wait. There may be a way.
Go on.
Jacob. Loyal, devoted to the cause, wanted to strike the Baron in his heart, so he's been studying the keep for some time. He knows a way in.
How do I find this Jacob?
Alas, the Baron has him chained up at Greystone as a message to those who might oppose him. Tortured, but alive.
Domyślam się, że ten gość
Find my fence. I'll see about your raven.
nie będzie naszym przyjacielem. W sensie ten, co księgę wziął.
We're not so different, you and I, Garrett. You bring change. One day the people will thank you for that.
You think too much of the people, Orion. Let's see if Orion's man, Jacob, knows anything. I'll find him at Greystone Plaza.
No spoko, idź na plac piaskowców. A więc ja szybko sobie tam pójdę, żeby nie męczyć was nudnym, ale to przenudnym łażeniem po otwartym świecie. Okej, tak więc e, z tego wynika, że rozdział trzeci już się skończył. Był krótki. E, czytałem, że ta gra zajmuje dwadzieścia godzin, że jest to długa gra i tak dalej, a jak na razie misje trwają po pięćdziesiąt, znaczy rozdziały trwają po jakieś czterdzieści minut, a jest ich dziewięć, więc no ten, tego zobaczymy, jak będzie dalej. Ale zapowiada się to na niedługą grę, więc co? Tu by było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie zagramy sobie w rozdział czwarty gry Thief. E, I możecie zostawić ocenę, łapkę w górę lub w dół. Cześć.